Wykaż, że przekątna prostopadłościanu o krawędziach długości ABC ma długość pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat. Żeby zrobić to zadanie, to standardowo zaczniemy od narysowania odpowiedniego rysunku prostopadłościanu. No i oznaczymy sobie na nim długości krawędzi, tak jak mamy podane w treści zadania, mają one długość A, B oraz C. Czyli podpisujemy sobie jedną krawędź prostopadłościanu A, drugą B, a trzecią C. Musimy udowodnić, że przekątna prostopadłościanu, czyli odcinek narysowany na rysunku czerwoną kreską, czerwonym kolorem, ma długość pierwiastek z sumy kwadratów tych liczb A, B, C. Żeby to zrobić, to po prostu postaramy się w jakiś sposób samodzielnie policzyć długość tej przekątnej, mając dane, że długości tych trzech boków są równe odpowiednio A, B, C. W jaki sposób możemy podejść do liczenia długości tej przekątnej? Możemy ją policzyć na przykład z trójkąta prostokątnego. Z trójkąta prostokątnego, który ma kąt prosty o tutaj w tym miejscu, czyli pomiędzy tą przerywaną krawędzią prostopadłościanu, która jest z tyłu, a przekątną podstawy prostopadłościanu. No i mamy tutaj właśnie taki trójkąt prostokątny o zielonym boku, czerwonym boku i tym przerywanym boku. Gdybyśmy znali długości tych dwóch przyprostokątnej, tej oraz tej, no do stwierdzenia Pitagorasa wtedy z łatwością policzymy sobie długość trzeciego boku, czyli naszej przekątnej prostopadłościanu. Długość przerywanej przyprostokątnej znamy, bo ona ma długość c, no bo to jest krawędź tej samej długości co ta, którą tu podpisaliśmy literką c, czyli ją również możemy sobie podpisać jako c. No a musimy policzyć długość zielonej krawędzi. Zieloną krawędź policzymy również z stwierdzenia Pitagorasa dla trójkąta prostokątnego, który ma kąt prosty w tym miejscu, no i którego dwie przyprostokątne znamy. Długość tej przyprostokątnej jest równa A, tak jak podpisaliśmy, a długość tej przyprostokątnej jest równa B, no bo ten odcinek ma taką samą długość jak ten odcinek, czyli możemy tu sobie podpisać B. Oznaczmy sobie również tą przekątną podstawy, może literką na przykład B. No i teraz policzmy, jaką długość ma ta przekątna podstawy D. Z stwierdzenia Pitagorasa mamy, że D podniesione do kwadratu jest równe sumie kwadratów przyprostokątnych, czyli a kwadrat plus b kwadrat. A kwadrat plus b kwadrat. No w związku z tym d jest równe pierwiastkowi sumy kwadratów, czyli sumy a kwadrat plus b kwadrat. No i mając już teraz długość d oraz długość c, możemy policzyć szukaną długość przekątnej prostopadłościanu, oznaczmy ją sobie na przykład literką x. W związku z tym suma kwadratów przyprostokątnych, czyli C kwadrat plus d kwadrat musi być równe kwadratowi przeciwprostokątnej tego trójkąta prostokątnego, czyli musi być równe x kwadrat. W związku z tym x jest równy pierwiastkowi z c kwadrat plus d kwadrat. Ile to jest d kwadrat, my jednak wiemy. No w szczególności wiemy, ile jest równe d. No ale d kwadrat to jest a kwadrat plus b kwadrat, czyli możemy zamiast d kwadrat napisać tą sumę. No i otrzymamy, że x jest równy pierwiastkowi z c kwadrat plus a kwadrat plus b kwadrat. No i to już jest ta liczba, którą mieliśmy udowodnić, że której jest równa długość przekątnej całego prostopadłościanu. No i w ten sposób zakończyliśmy dowód tego zadania.